Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie na kanale, witam stałych widzów. Szczególnie gorąco pragnę powitać zodiakalne byki, ponieważ tu właśnie przed sobą mam dla Was rozkład ogólny na luty dwa tysiące dziewiętnastego roku. Także drogie byki, mam nadzieję, że wysłuchacie, że będzie to w jakiś sposób z Wami rezonowało. Natomiast jeżeli nie, to też nie przejmujcie się tym zanadto, ponieważ w czytaniach ogólnych nie z każdym musi to rezonować. Karty pokazują tutaj jak gdyby pewne energie przewodnie, dominujące, jakie będą towarzyszyły właśnie osobom spod waszego znaku zodiaku, więc nie warto się tym przejmować, jeżeli nie rezonuje. Wówczas zawsze mówię, żeby po prostu nie dopasowywać na siłę do swojego życia pewnych tutaj informacji przekazywanych przez karty, no bo to tak naprawdę nie ma sensu. Zapraszam do wysłuchania tego czytania. Bardzo miło jest mi Was powitać jeszcze raz. No i moi drodzy, zaczynamy. Energią ogólną, która Wam będzie towarzyszyła w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku, jest energia głupca, doprecyzowana kołem fortuny. Głupiec to są nowe wyzwania, to jest bycie na początku ścieżki, czyli być może zakończyliście jakiś cykl, coś u Was zostało zakończone, na przykład stary związek, stara praca, stare relacje, jakieś miejsce zamieszkania zmieniacie i rozpoczynacie tutaj swoją zupełnie nową ścieżkę. Jesteście takimi jakby świeżakami w danym temacie, czyli rozpoczynacie zupełnie od zera. Gdzieś tam już oczywiście mogliście zebrać jakieś doświadczenia, ale tutaj najprawdopodobniej idziecie w coś zupełnie nowego, więc siłą rzeczy idziecie troszeczkę w ciemno. No bo jak zaczynamy coś nowego, to jest to dla nas jedna wielka niewiadoma. Możemy sobie snuć jakieś tam domysły, możemy sobie wyobrażać, jak to będzie wyglądało, ale tak naprawdę do końca tego nie wiemy. Musimy się dopiero przekonać w autopsji. I ten głupiec tutaj właśnie na tej karcie y, czasami wykazuje się pewną dozą brawury, ale to jest też taka zdrowa brawura, ponieważ no, musimy wykazać odwagę, żeby rzucić się w coś nowego. Jeżeli tej odwagi nie wykażemy i będziemy oporni na tą zmianę, no to nigdy się nie przekonamy, co mogłoby się wydarzyć, czy moglibyśmy w ten sposób coś osiągnąć. A koło fortuny, które tutaj mamy w doprecyzowaniu tej karty z innej talii, mówi nam dobitnie, że tutaj nasz los może się odwrócić o sto osiemdziesiąt stopni i że warto pójść w tą zmianę, ponieważ koło fortuny najczęściej zapowiada pozytywne zmiany, jakieś nowe, lepsze cykle w naszym życiu, czyli kończy się to, co było stare, co już przestało z nami rezonować, nam odpowiadać, albo my sami z tego po prostu wychodzimy I idziemy w zupełnie nowym kierunku, tylko z takim tobołkiem i pieskiem przy nodze. E, idziemy w nowym kierunku, ale tacy ufni, pełni nadziei, co też nas tam czeka za rogiem. Wyruszamy po prostu w naszą nową podróż życiową. Podejmujemy jakąś nową ścieżkę. I tak jak mówię, to może dotyczyć rozmaitych sfer waszego życia, może dotyczyć nawet i wszystkich sfer. Być może ktoś tutaj tak fundamentalnie będzie zmieniał wszystko. Jeżeli na przykład chcecie gdzieś daleko się przeprowadzić, no to siłą rzeczy zmieniacie też pracę, zmieniacie otoczenie, czyli też tutaj nowe relacje wchodzą w grę. W związku z tym będzie to rzeczywiście taka fundamentalna zmiana życia. Ale wielu z Was właśnie jest teraz na progu takiej zmiany i zastanawia się, czy wziąć ten tobołek i w tą podróż wyruszyć. Zdecydowanie karty radzą, aby po prostu odważyć się, odważyć się wyjść za próg swojego mieszkania, zrobić coś więcej, coś, czego po prostu do tej pory nie robiliście. Jeżeli do tej pory brakowało Wam tej odwagi, aby gdzieś tam wyjść w daleki świat, no to teraz się nie zastanawiajcie nad tym. To jest taka sytuacja, że jesteście jak gdyby znowu zaczynacie od zera w karcie głupca i tak nie bardzo też macie co do stracenia, że tak powiem. To jest sytuacja, kiedy właśnie człowiek nie ma zbyt wiele do stracenia, no i postanawia rzucić wszystkie siły i iść w tym kierunku. Skoro tak mu podpowiada serce, tak chce zrobić, to powinien to uczynić i to jak najszybciej, aby dać sobie szansę tutaj na zaproszenie czegoś nowego do swojego życia. Jak ten głupiec będzie się przekładał na kolejne dziedziny naszego życia, to za chwilę się okaże. Jeżeli chodzi o relacje, związki, miłość, bo od tego zwykle zaczynamy, to jest taka kwestia, która zazwyczaj tutaj widzów najbardziej interesuje. Co my tutaj mamy? Moi drodzy, widzę tutaj dwie możliwości. Jeżeli jesteście obecnie w związku, możecie w tym związku być tacy troszeczkę obarczeni różnymi dziwnymi wątpliwościami. Coś tutaj może nie grać w waszym związku. Oczywiście to nie będzie tyczyło się wszystkich, bo jeżeli jesteście w szczęśliwym związku, to nie należy tutaj doszukiwać się jakichś analogii, szukać na siłę dziury w całym, jak to się mówi. Ale te osoby, które nie są szczęśliwe w swoim związku, mają wątpliwości, mają jakieś ostatnimi czasy dziwne, niepewne myśli. Moi drodzy, może być tak, że jesteście w związku z osobą, która wykazuje pewien chłód emocjonalny i może to być taki związek bardziej z rozsądku, czyli bardziej oparty na tym, że gdzieś tam jest wspólne gospodarstwo domowe, gdzieś tam kwestie finansowe wchodzą w grę, jakieś takie bardziej konotacje oparte na faktach, na takich rzeczach materialnych, namacalnych, aniżeli na uczuciach. Bo tutaj król mieczy może wskazywać właśnie na taki troszeczkę chłód emocjonalny, dystans. Być może z tą osobą chcieliście budować wspólny dom, bo jest czwórka buław, czyli taka chęć poczucia bezpieczeństwa, bycia razem, zbudowania czegoś na solidnych podstawach, ale w doprecyzowaniu paź buław może mówić o takim słomianym zapale tej osoby. Może na początku i były takie plany, ale ten partner może się tak jakby z tego powoli, powoli wycofywać, bo on jednak pragnąłby jakiegoś innego, szybszego życia, takiego na zasadzie, że żyjemy tu i teraz, bawimy się, zabiegamy, szalejemy, a nie jakaś tam stabilizacja. Może to być partner na przykład młodszy od Was w paziu buław i stąd może u niego jeszcze taka po prostu niedojrzałość, jeszcze taki inny sposób myślenia. Albo po prostu jest to no, osoba niezbyt jeszcze dojrzała emocjonalnie, która po prostu chce biegać po świecie, chce dużo rzeczy robić, kilka srok chwytać za ogon, ale niekoniecznie chce osiąść w jednym miejscu i to może być właśnie ten problem. No i cóż, karta śmierci w połączeniu z piątką kielichów każe tutaj jakby pozbyć się złudzeń na temat tego związku, na temat tego, że ta osoba w najbliższym czasie zmieni swoje podejście. Tutaj w piątce kielichów no jest jakaś rozpacz, smutek, coś zostało rozbite, stracone, zaprzepaszczone, czyli wy tak jakby tutaj zdajecie sobie już sprawę z tego, że ta osoba no, nie będzie w stanie spełnić pokładanych w niej nadziei, nie będzie w stanie dać wam tego, czego wy byście oczekiwali, że coś tutaj idzie nie po waszej myśli, że albo oczekujecie od tej osoby zbyt wiele, no albo po prostu ona obecnie znajduje się na takim etapie życiowym, że nie jest w stanie zapewnić takich wartości, o jakie wy walczycie. No i tutaj dwie ostatnie karty dobitnie to pokazują. Dwójka mieczy, ta postać z przepaską na oczach i trzymająca dwa miecze w ręku, nie wie tak naprawdę, co te miecze oznaczają, bo ich nie widzi. Czyli gdzieś operuje jakimiś dostępnymi opcjami, ale o żadnej z nich tak naprawdę nie ma pełnej informacji, nie ma jasności tutaj w pewnych kwestiach, czyli są jakieś niedopowiedzenia, są jakieś po prostu bariery w komunikacji czasami, są jakieś sprawy, które tutaj partnerów dzielą, jakieś też inne patrzenie na związek. No i siódemka buław pokazuje również na konflikty, na takie tarcia, na różne priorytety. Czasem może to być również ingerencja osób trzecich w wasz związek, czyli gdzieś tam ktoś może dodatkowo się wtrącać, tego partnera buntować albo wam po prostu mówić, co wy macie robić. Wiecie, są takie ciocie dobra rada albo wujkowie dobra rada, którzy po prostu lubią dołożyć swoje trzy grosze do czyjegoś związku, zamiast zająć się swoim. I też tak może być, że gdzieś tam te osoby ingerują i jeszcze dodatkowo podsycają atmosferę.
Także ja bym to widziała w ten sposób, że w stałych związkach, gdzie dzieje się źle, wy możecie dojść do wniosku, że po prostu partner jest no, na tyle niedojrzały, że nie będziecie w stanie z nim stworzyć e, takiego związku, o jakim byście marzyli i w związku z tym staniecie przed dylematem, co tutaj robić, ale wybór w zasadzie może być tylko jeden. No, jeżeli coś tutaj em, nie może się zmienić, nie macie na to wpływu, a chcecie czegoś innego, no to musicie po prostu tego czegoś innego poszukać w innym miejscu, przy innym partnerze ewentualnie. No i tutaj właśnie ten głupiec każe wam wyruszyć w nową drogę, bo będzie to coś lepszego. Czyli jeżeli rzeczywiście tu nie ma szans na porozumienie się, no to trzeba by było rozważyć już takie radykalne wyjście. W tych kartach widzę też, że co niektórzy z Was po odejściu takiego właśnie niedojrzałego partnera, partnera, z którym Wam nie po drodze, który ma inne priorytety, mogą na przykład zostać sami z dzieckiem, z samotnymi rodzicami. Mogą zostać samotna mama, samotny tata. I po prostu zostaniecie postawieni być może przed taką sytuacją, że trzeba będzie sobie samemu tutaj radzić, bo nie ma tego oparcia na przykład w partnerze. A propos singli. Moi drodzy, wy tutaj za bardzo analizujecie, za bardzo jesteście niektórzy przywiązani do swojej niezależności. Chcielibyście tutaj coś budować, mieć dom, rodzinę, ale jakby wasz punkt widzenia uwarunkowany jest w tej chwili jakimś zawodem miłosnym, czymś, czymś co przeżyliście. I w dwójce mieczy wy nie jesteście odpowiednio jeszcze otwarci jak gdyby na nowy związek. Jest jakiś strach przed zaangażowaniem się w związek, jest jakiś taka, jakaś taka wasza wewnętrzna, emocjonalna blokada, nie potraficie tego przełamać, nie potraficie jak gdyby wyjść tutaj z inicjatywą. Widzę w was po prostu taki konflikt wewnętrzny i tu jest generalnie sytuacja taka, że należałoby najpierw popracować nad sobą, nad przełamaniem tych blokad, nad przełamaniem tego strachu, powoli wyjść do ludzi, no bo jeżeli wy tego kroku nie zrobicie, nie wyruszycie w tę podróż głupca, no to po prostu nie będziecie mieli okazji nawet, żeby kogoś poznać, no bo gdzie? No to nie są te czasy, kiedy przyjeżdża rycerz na białym koniu do domu. Tu trzeba po prostu gdzieś wyruszyć, dać się poznać, gdzieś pokazać się szerszemu światu. Dlatego głupiec nawołuje was do tego, aby już po prostu nie siedzieć w tym domu, nie siedzieć w czterech ścianach, wyjść do ludzi i ruszyć w świat, nawiązywać nowe znajomości, bo głupiec to są też nowe znajomości i wówczas to wszystko powinno obrócić się na dobre, ale trzeba tutaj wykazać jakieś konkretne działanie. Moi drodzy, co mamy w finansach, w sprawach zawodowych? No cóż, dla wielu z Was widzę nową pracę.
I to jest taka praca, gdzie albo jest to wasza pierwsza poważna praca, jesteście po prostu młodymi osobami, albo jest to coś, co robicie po raz pierwszy, w czym nie macie zbytnio doświadczenia, bo jesteście w świeżutkiej energii pazia kielichów, w ogóle macie tych paziów tutaj mnóstwo. Macie pazia kielichów, macie pazia denarów i tu jeszcze macie giermka mieczy na koniec tego rozkładu finansowego. Także tutaj wielu z Was w kwestiach finansowych, zawodowych będzie coś nowego tworzyło. Jest takie tutaj w Was może poczucie jakiejś takiej niższości, jakiegoś um, takiego bycia gorszym, ponieważ no nie macie tyle doświadczenia co inni. Siódemka mieczy w doprecyzowaniu pazia kielichów każe uważać, bo z racji tego, że możecie nie mieć doświadczenia w różnych kwestiach, żebyście się nie dali komuś oszukać, zmanipulować, komuś, kto wam będzie tutaj obiecywał złote góry. Każdą umowę dokładnie czytajcie, każdej propozycji się dokładnie przyjrzyjcie, a najlepiej, abyście samodzielnie nie podejmowali decyzji, tylko zwrócili się o radę do zaufanej osoby, takiej na przykład jak królowa kielichów, do jakiejś mamy, babci, cioci, jakiejś kobiety zaufanej w waszym otoczeniu, ale też może to być osoba, która zajmuje się tą samą branżą i już osiągnęła jakieś wysokie stanowisko w tym, w tym temacie, bo już jako królowa kielichów to już jest na dużo wyższym szczeblu niż paź kielichów i dzięki tej osobie będziecie w stanie uniknąć um, sytuacji niepewnych, niebezpiecznych. Bo mamy kartę sądu również, a siódemka mieczy to jest karta manipulacji, karta złodzieja i tutaj żebyście się nie dali też wpędzić w coś nielegalnego. Sprawdzajcie dokładnie każdą opcję i pozwólcie również komuś w waszym imieniu to sprawdzić, czy tam aby na pewno wszystko jest w porządku. I jeżeli tak zrobicie, to ten sąd będzie dla was łaskawy, czyli tutaj jakby wy, nawet jeżeli by była jakaś afera w związku z tym, jesteście w stanie bez problemu oczyścić się z zarzutów albo po prostu uniknąć sytuacji przykrych, które mogłyby się właśnie skończyć faktycznym sądem w życiu, czyli jakimiś takimi sprawami na pograniczu prawa. Moi drodzy, jak już to przejdziecie, podpiszecie korzystną umowę, sprawdzicie wszystko, no to jesteście w takiej przepięknej, początkowej energii paź denarów i głupiec. No jest to po prostu karta startu, tak jakbyście stali na starcie i powoli ruszacie na szlak, na, na swoją drogę do mety. Czyli zaczynacie naprawdę od zera, totalnie od zera.
Brak doświadczenia, brak jakichś jeszcze konkretnych umiejętności, brak wiedzy jeszcze wymaganej takiej na wyższym szczeblu, ale paź denarów jest tutaj bardzo dobrą zapowiedzią, że wy chcecie się uczyć, chcecie nabywać nowe umiejętności, chcecie, aby tutaj zostało zbudowane coś trwałego. To nie są tylko takie zamki na piasku, tylko naprawdę wam zależy na tym, aby tutaj mocno pójść do przodu. No i cóż, w karcie umiarkowania zostaną wam stworzone, powiedziałabym, optymalne warunki do pracy. Czyli będziecie w stanie tutaj się rozwijać i jako paź mieczy będziecie przyswajać nową wiedzę, będziecie mogli się um, uczyć, kształcić. Ewentualnie te karty mogą oznaczać też, że będą też konflikty, jakaś rywalizacja w miejscu pracy i wy wówczas powinniście zachować taką stonowaną postawę, taką równowagę przede wszystkim wewnętrzną, nie dać się tutaj prowokować, robić swoje, nie przejmować się, tylko po prostu um, walczyć o swoje, uczyć się, nabywać nowe umiejętności, skupiać się na swojej pracy, nie na tym na przykład, co mówi otoczenie. Bo często krytykują nas osoby, które po prostu już nie pamiętają, jak same były na naszej pozycji, kiedy same się uczyły, bo nikt nie był od razu alfą i omegą, także te osoby też musiały kiedyś się uczyć, też kiedyś robiły coś po raz pierwszy i też popełniały błędy. I to jest tak jak w tym przysłowiu. Nie pamięta wół, jak cielęciem był. No więc niestety, ale na takie osoby po prostu jest jedna rada. Najlepiej się nie przejmować, robić swoje i, i po prostu starać się uczyć każdego dnia. Moi drodzy, ja bym jeszcze spojrzała na to w ten sposób, bo tak jak mówię, jest tutaj dużo kart dzieci, dużo kart takiej młodej, świeżej energii, więc jeżeli wy jesteście młodymi osobami, a popadliście w jakiś konflikt z prawem, bądź też macie jakieś takie zadłużenia, jakieś sytuacje, które was tutaj przerosły, jakieś problemy finansowe, w które, z które, w które po, po prostu popadliście, no, za sprawą takiej naiwności, takiej niewinności, młodego takiego żywiołu, który was po prostu popchnął trochę lekkomyślnie w jakąś stronę i macie problem, żeby się z tego wyplątać, zwróćcie się do tej królowej kielichów. To jest właśnie kobieta, najprawdopodobniej kobieta mądra, doświadczona z waszego otoczenia, taka empatyczna, która potrafi pomóc, wczuć się w sytuację. I tu możecie liczyć na pomoc tej kobiety i na oczyszczenie się z tej, z tej całej sytuacji. Czyli to może być wasza mama, babcia, ciocia, osoba, której ufacie, co do której wiecie, że jeżeli powierzycie jej te problemy, no to ona wam po prostu pomoże się z tego wykaraskać. I wtedy będziecie jakby Na nowej zupełnie drodze znowu macie energię głupca, pazia denarów, czyli zaczynacie tutaj od zera. Może być tak, że po prostu ona Was tutaj nawet wesprze w jakiś sposób finansowy, no ale Wy oczywiście będziecie musieli to odpracować. Nie ma w życiu nic za darmo, ale przynajmniej będziecie mieć taki komfort psychiczny, że uwolniliście się z jakiejś sytuacji. To nie tyczy się wszystkich oczywiście, ale taka interpretacja też mi tutaj przyszła do głowy, kiedy spojrzałam na te karty. No i będziecie później powoli, sukcesywnie swoją własną pracą starać się odpracować ten dług po prostu, ale ta kobieta, ta osoba może Was tutaj wyzwolić z takiej dosyć trudnej sytuacji, która na chwilę obecną Wam wydaje się nie do przeskoczenia, ale tak wcale nie jest, tylko warto skorzystać czasami z porady kogoś starszego, bardziej doświadczonego. Co, moi drodzy, w zdrówku? No, arcykapłanka każe zwrócić przede wszystkim uwagę na problemy natury kobiecej, cykle menstruacyjne, na wszelkiego rodzaju właśnie dolegliwości kobiece. Jeżeli mówimy też o panach, no to wszelkiego rodzaju choroby psychosomatyczne. A z czego to wynika? No z dziesiątki buław, czyli jesteście tutaj przytłoczeni czymś, przeciążeni, przemęczeni. Ja myślę po prostu, że niektórzy z Was za dużo obowiązków wzięli na swoje barki. Jeżeli jesteście takimi osobami, które po prostu lubią mieć wszystko pod kontrolą, wszystko sprawdzone, zrobione, bo wiecie, niektórzy tak właśnie rozumują, ja często też się łapałam na takim błędzie, że jak sama czegoś nie zrobię, to nikt mi tak nie zrobi. No ale moi drodzy, nie jesteśmy jakimiś cyborgami, robotami i też czasami po prostu potrzebujemy, żeby ktoś nam pomógł. Nie warto brać wszystkiego na swoje barki, no bo później to się kończy właśnie takim przeciążeniem. W rycerzu buław może tutaj chodzić o to, żebyście zadbali o odporność swojego organizmu. Te osoby, które mają problemy z krążeniem bądź z utrzymaniem ciepła organizmu, powinny tutaj wnikliwie się przyjrzeć swojej sytuacji, nie bagatelizować tego, broń Boże. Natomiast jeżeli wcześniej chorowaliście już, to tutaj rycerz buław może być zapowiedzią, że będzie zwrot w waszym leczeniu, że wreszcie pojawi się osoba, która będzie w stanie was wyleczyć, wam pomóc po prostu w waszych dolegliwościach, że już nie jesteście sami na tym placu bitwy w czwórce mieczy, tacy pokonani, tylko jest szansa na podniesienie się i wrócenie jednak z tarczą. Tym bardziej, że dalej mamy koło fortuny i króla buław, no to to jest właśnie to znowu nasze koło fortuny, które tutaj zapowiada zmiany na lepsze, czyli właśnie na wyzdrowienie, i król buław to jest zyskanie nowej energii, jakby tutaj złapiecie wiatr w żagle. I moi drodzy, na końcu mamy dwa arkana wielkie, wieża i sprawiedliwość. Jak ja to czytam? Poczytuję to tutaj w ten sposób. Runięcie tej wieży czasami jest nam potrzebne do złapania harmonii w naszym życiu, bo często jest tak, że jak nam coś dolega, ale tak nas boli tylko trochę, umiarkowanie, to my to bagatelizujemy. Mówimy, a nie pójdę do lekarza, no bo przecież nic takiego się nie dzieje, samo przejdzie. No ale w niektórych przypadkach samo nie przechodzi i ta wieża tutaj to jest takie nagłe runięcie naszego zdrowia, że coś się nagle sypie, że na przykład nagle ulegamy jakiemuś wypadkowi, doznajemy kontuzji i ten czas, kiedy właśnie musimy później być rehabilitowani, musimy dochodzić do siebie, jest czasem na sprawiedliwość, czyli na to, żeby się zastanowić nad sobą, nad swoim zdrowiem, żeby złapać równowagę. To jest tak, że jeżeli my do pewnego stopnia nie dbamy o siebie, wszystko jest ważniejsze od naszego zdrowia, to nasz organizm prędzej czy później upomni się o swoje prawa i da nam jasno i dobitnie znać, że tutaj hola hola, trzeba zadbać o swoje zdrowie. Czyli zredukuje nas jak gdyby do tej energii głupca, że stoimy znowu w punkcie wyjścia i teraz musimy pójść inaczej, czyli musimy um, żyć tak, żeby też zwracać uwagę na sprawy zdrowotne w tym wypadku, czyli e, jak gdyby zrównoważyć w sobie wszystko, e, czyli i praca, i życie rodzinne, i nasze zdrowie powinny e, odgrywać znaczącą rolę w naszym życiu. E, I tu jest właśnie taka nauka dla nas płynie, że jeżeli sami nie będziemy dbać o siebie, no to nasz organizm po prostu prędzej czy później upomni się o swoje prawa. Co my tutaj mamy jeszcze, moi drodzy? Z przewodnictwa bogiń macie białą tarę. Stajesz się nadzwyczaj wrażliwy. Unikaj toksycznych związków międzyludzkich, szkodliwego otoczenia i przykrych sytuacji. Mam wrażenie, że to się tyczy tak naprawdę wszystkich dziedzin waszego życia. No tutaj, jeżeli rzeczywiście jesteście z takim partnerem niedojrzałym, który po prostu więcej u was nerwów powoduje aniżeli szczęścia i zadowolenia, no to jest to ewidentnie relacja toksyczna, z której należałoby uciec po to, aby otworzyć się na coś lepszego. Tutaj również na gruncie zawodowym wszelkiego typu manipulacje, rywalizacje, konflikty też mogą stwarzać takie sytuacje toksyczne. Więc tak jak tutaj mówiłam, umiarkowanie, trzeba się do tego zdystansować, zająć się swoimi sprawami, swoim własnym rozwojem zawodowym i nie wdawać się w tego typu zagrywki, gierki jakieś nieczyste, bo to najczęściej służy temu, żeby nas do czegoś sprowokować. No jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, również, bo nasze nerwy, jakieś toksyczne sytuacje, toksyczni ludzie mają bardzo duży wpływ na nasze zdrowie fizyczne również. Nasz organizm w ten sposób daje nam znać, że coś dzieje się nie tak.
I macie również od Waszych przewodników duchowych kartę kontakt. Tutaj przede wszystkim jest to nawołanie do tego, aby nawiązywać kontakt z osobami, które dobrze na nas wpływają, które dają nam poczucie bezpieczeństwa, sprawiają, że jesteśmy szczęśliwi, zadowoleni, żeby takimi właśnie ludźmi się otaczać, którzy tutaj odgrywają pozytywną rolę w naszym życiu, ale to jest też kontakt ze swoją wyższą świadomością, ze swoim wewnętrznym ja. Starać się po prostu poznać swoje potrzeby, zastanowić się nad tym, co jest dla mnie w życiu najważniejsze i dbać o siebie zgodnie ze swoim wewnętrznym rytmem, czyli um, opierać się na tym, co płynie do nas od wewnątrz, a niekoniecznie z zewnątrz, bo te informacje z zewnątrz mogą być zniekształcone przez nasz umysł, mogą być subiektywne, ponieważ są podawane przez inne osoby. Natomiast to, co jest wewnątrz nas, się nie myli. To jeżeli tym się będziemy kierować, to zawsze będziemy na właściwej ścieżce. Więc warto tutaj wziąć to pod rozwagę i w tej energii głupca jak gdyby zacząć wszystko od nowa, zacząć też inaczej patrzeć na siebie, inaczej siebie traktować, nie tylko jako taką maszynkę do zarabiania pieniędzy, nie tylko jako człowieka takiego zadaniowego, że muszę to zrobić, tamto zrobić, nad tym muszę mieć kontrolę, ale jako taką istotę, nad którą również należy roztoczyć opiekę. I dbajcie, moi drodzy, również sami o siebie, o swoją stabilność emocjonalną, o swoje zdrowie. Ta nowa ścieżka będzie, będzie zakładała, że potrzeba dużo siły, dużo naprawdę witalności, więc warto tutaj dobrze się wyposażyć na początku tej ścieżki, aby tej siły Wam nie zabrakło. I tego Wam, moi drodzy, życzę, abyście z pełną świadomością i z pełną odwagą ruszyli w tą nową podróż, bo ona przyniesie dla Was tutaj korzyści, żebyście się nie bali tych zmian. Zmiany są w naszym życiu czymś normalnym, czymś oczywistym i często jesteśmy w takich sytuacjach w życiu, że zaczynamy coś nowego z punktu takiego zerowego zupełnie, czyli że niekoniecznie mamy o tym pojęcie, zaczynamy coś po prostu bez doświadczenia, idziemy w coś po raz pierwszy, nieraz ze strachem, z duszą na ramieniu, jak to się mówi, ale wszystkiego trzeba w życiu spróbować i dopóki nie spróbujemy, to się nie przekonamy, czy bylibyśmy po prostu w tym dobrzy, czy dalibyśmy sobie radę. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie filmu. Pozdrawiam wszystkich gorąco i do zobaczenia, do usłyszenia, moi drodzy.